Cześć, z tej strony Krecik i dzisiaj wam pokażę w takim odcinku z przeglądu modyfikacji dwie modyfikacje do Minecrafta 1.16.4, które dodają nam rzeczy, itemy i moby z gry Minecraft Dungeons, a więc zaczynajmy! No dobrze, no to najpierw pokażę wam tutaj itemy, jakie zostaną dodane. Są dwie, druga zakładka i takie tutaj kilka kategorii, pięć kategorii, takich kolejnych w tutaj craftingowym jakby GUI, czy jak to się tam nazywa. Pełno jest nowych zbrojek właśnie z tej gry Minecraft Dungeons. Wy już pewnie część z nich znacie, bo na moim kanale właśnie jest taka seria. Warto sobie obczaić. No i dobrze, najpierw wezmę sobie zbroję pajęczą na przykład. Wezmę sobie też, jeszcze tu była taka fajna Grim, o. Też w pewnym odcinku mówiłem o tym, że fajnie jakby szkielety miały taką właśnie twarz. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. No ja prezentuję się w ten oto sposób, mam wielką czapę, jako taki czarodziej jestem, tak to wygląda ten strój. Dobra, przejdźmy do następnego. Tutaj jest Grim Helmet i Grim Chestplate, czyli to wygląda w coś takiego, właśnie taki szkielet. Ja mówiłem też, że fajnie by było, jakby szkielety miały taką ala szramę na czaszce, czy taką plamę krwi, bo to fajnie wygląda moim zdaniem. Też to ma taki swój jakby model specjalny, jak widzicie, o, ma po prostu jest innego wymiaru niż zwykłe hełmy i zbrojki. I jeszcze wam zademonstruję na... O, jeszcze tu jest Spider, chestplate i helmet. Zademonstruję wam na takim oto jednym przykładzie z czymś takim. To jest chyba ta zbroja, tak? Chyba tak. Zobaczymy. I popatrzcie na to, czyż to nie jest cudowne? Wyglądam, jakbym miał... No, całkiem inny model tej zbroi. Tutaj na barkach są takie jakby wcięcia i fajnie to wygląda. Mam taką wielką klatę. Jeszcze na rękach też jest coś takiego. Tutaj z plecy to mam odsłoniętą potylicę, jakoś tak. Fajnie to wygląda. Są masę nowych łuków i kusz. Niestety, jak sprawdzałem, one jak w grze mogą mieć taki enchant, że szybkie ładowanie czy coś takiego. Tutaj niestety to nie działa, one się naciągają te kusze tak jak zwykłe. To jest ta taka harfa, w którym w ostatnim odcinku właśnie z DLC Creepering Winter wydropiłem z bossa i ona strzela pięcioma strzałami tak jakby. Jest też taki enchant multishot, co działa na podobnej zasadzie. Dobra, jeszcze jest lightning.
Harfa, czy coś takiego. Dobra, pozbieram to, zobaczmy coś innego. Na przykład jest... Był taki fajny Explosive Firebolt. Oho, to chyba było to. Że on strzela i wybucha. Robi takie wybuchy. Jakbyście się zastanawiali, czemu te wybuchy miały inną teksturę, to przez to, że mam resource packa, mogę wam pokazać. Na takiej stronie stworzony Vanilla Tweaks się nazywa, linka macie w opisie i tu możecie tworzyć własne resource packi, tekstur packi właśnie do Minecrafta. Ja sobie stworzyłem, że będzie miał tekstury z Minecraft Dungeons, na przykład to tło ma. Tutaj mam czarną myszkę, ale widzicie, tło jest takie jakby takiego dirta ma innego, no i tutaj kilka innych resource packów. No i przejdę chyba teraz do jednej z ciekawszych rzeczy, czyli do artefaktów. Wezmę sobie Game Mode'a, Survival. Ok, pierwszym jest Boots of Swiftness. Jak będę źle to wymawiał, to wybaczcie. Czyli buty szybkości po prostu dają nam speeda. Mają też cooldown, tak jak widzicie, jak na przykład Ender Perły. I z użycia to było F3 chyba plus G, nie, chwilka. Plus F to też nie. To jest ten, dobra, nieważne, ale jeden taki był skrót, który dawał ilość jakby zużycia. To też wam dam linka, Jezu. W opisie będzie napisany ten skrót, bo teraz nie umiem sobie przypomnieć. Kolejnym jest muchomor sromotnikowy, też jeden z moich ulubionych artefaktów, którego używam właśnie w serii. Daje nam szybkość i szybkość wydobywania rzeczy, bo ma haste czwórkę, więc bardzo fajnie. Następnym jest Golem Kit, artefakt, którego jeszcze nie udało mi się niestety zdobyć właśnie w Minecraft Dungeons, ale pozwala przywołać nam Iron Golema, który będzie walczył jakby z mobami, które właśnie są wrogo do nas nastawione. I co jest fajne, jak go zaatakujemy, to on nam nie odda, a zwykły golem, jak go będziemy... Nie wiem, czy to właśnie działa tylko od wieśniaków ten golem, co się spawnuje, czy jak stworzymy golema, to też on nas nie może bić. Ale bardzo fajne i jeszcze ma taką bardzo ciekawą funkcję, że ten golem się będzie za nami teleportował albo szybko szedł. Jeśli klikniemy prawym przyciskiem myszki na podłogę, to on się tam teleportuje. To też jest bardzo fajne. Też mechanika właśnie z Minecraft Dungeons. Smaczna kość następna, tylko nie wiem, jak go właśnie zdespawnować. On musi chyba zginąć. Trudno. Jest smaczna kość. O jacie. Ale dźwięk. No jest, mam pieska, też przyzywa, też można go tam teleportować. Niestety one się nie będą bić, jak jednego walnę.
Tutaj jest Wonderful Wheat, czyli wspaniałe, wspaniałe siano, znaczy pszenica. Lamę mamy, która też pluje i jest z nami jakby w teamie. To są trzy takie artefakty, które przywołują, jeszcze jest jeden, które przywołują zwierzęta właśnie. Jest Gong of Weakness, czyli on daje weakness mobom, które nas atakują. Przydatne w walce. Lightning Rod, bardzo mi się podoba to, tylko że na swoich niestety nie mogę tego użyć. Zaraz wam pokażę. Zespawnuję tu jakiegoś, powiedzmy, szkielecika. O, i właśnie, oni będą go bić. To był ten szkielet. Okej. To był ten właśnie szkielet, który. Czekajcie. O, dobra, już wszystko dobrze. A wracam po przerwie. To był szkielet, który właśnie jest w DLC Jungle Awaken, strzela zatrutymi strzałami. Zaraz te moby pozabijam, więc nie bójcie się. O, nie, dobra. Ironhide Amulet. To daje nam resistance dwójkę na 10 sekund, 10 sekund chyba, tak? Na 11 sekund. Następny jest Flaming Quiver, co zamienia 7 strzał następnych na podpalające strzały. Jeśli teraz bym siedmioma strzałami zaczął strzelać, to 7 strzał będzie zamienione w płonące. Następny jest Totem of Shielding, czyli w Minecraft Dungeons po prostu robi taką kopułę, no w miarę okrągłą, bo trochę jest kanciata, i przez to nie mogą przechodzić pociski. On tutaj nam po prostu daje shielding, czyli taki nowy tutaj jakby, jak to się nazywa, efekt. No przez kilka sekund, więc pewnie też jesteśmy odporni na strzały. Zaraz to sprawdzę, bo jak przejdę do testowania mobów. Kolejnym jest Windhorn, czyli oto właśnie ma taki śmieszny, śmieszny dźwięk, ale to odpycha chyba nieprzyjacielskie wrogi, nieprzyjacielskich wrogów, jejku, nieprzyjacielskie moby. Z tego, co pamiętam. Jezu, one są trochę straszne, te golemy. To jest proszek, który on jakby zatruwa innych. Tutaj dalej jest tak, proszek wstrząsowy, co daje, kurczę, co daje, że oni są chyba spowolnieni wrogowie, tak jak mówię, zaraz to sprawdzę, wszystko jeszcze z wami. Totem regeneracji, bardzo fajny artefakt, którego też używam w grze, daje po prostu takie pole, powiedzmy, z regeneracją. Bardzo fajny artefakt. To jest takie pole, jak są miksturki takie te nowe, rzucane, co dają takie właśnie obszar, jakby z jakimś efektem. To się tam chyba oddechu smoka, z tego co pamiętam, używa do craftowania. Bee Nest. Spawnuje pszczoły, jak właśnie widzicie. I te pszczoły mają taką teksturę specjalną, bo to jest właśnie z tego tekstur packa. Normalnie będą pszczoły, to nie bójcie się, że będą takie miały oczy, to jest po prostu z tekstur packa. Dalej, Corrupted Pumpkin, co strzela. Właśnie, te niektóre rzeczy są spowodowane expem, czyli mamy expa i mogę używać tej dyni, dopóki mam expa, w sensie, no, widzicie, schodzi exp, teraz już nie mogę użyć. To działa coś takiego jak właśnie ta latarnia taka, bo to jest z nowego update'u, jak ta taka spaczona latarnia też właśnie z tym promieniem. Bardzo fajne jest. To jest, co to jest? Medalion jakby, jak to się nazywa, miłości. Nie wiem, co to daje. Hostile mobs into a lives for. Nie wiem, coś zanim zniknie. Niestety nie wiem, co to jest. O, tutaj jest kolejny artefakt, który zamienia w następne trzy strzały, robi, że w sensie zamienia następne trzy strzały i daje im knockback. I może, że ich wpycha czy przenika przez ścianę, coś takiego. Dalej jest golem, przesuń się. Okej, dalej jest Corrupted Beacon. Ja na chwilę wyłączę tego resource packa jednego, bo to mi się wydaje, że on ma po prostu zmienioną teksturę przez resource packa, jeśli nie, no to po prostu jest taki. A nie, jednak jest. Jest taki po prostu różowiutki ten beacon. I też mogę strzelać tak samo jak tą dynią, tylko że no nie mam expa, więc wam teraz tego nie pokażę. Zaraz sobie wezmę butelki z expem. To jest tak. Enchanted Grass. To kompletnie nie wiem, co to jest, nowy artefakt dla mnie. I tu są też spoilery. Niestety uważajcie na spoilery. A jak widzicie, tu są już pszczoły normalne. Dotyczące nowego dodatku, którego jeszcze nie nagrałem, więc sorry za spoilery, bo będą. Ja sobie niestety też zaspoilerowałem przed tym, jak nagrywałem ten przegląd. No ale trudno. To tworzy taką owcę, która daje nam speeda. Chyba tylko tyle nam to daje, tak mi się wydaje. Dalej jest Ice Wand.
No i pewnie się zastanawiacie, co to robi. O, jak Iceologer możemy skraftować taką super chmurę, powiedzmy, ja to nazywam chmurą, ale to jest tak naprawdę bryła lodu, nad przeciwnikiem i on po prostu spada i zabija. Harvester, czy coś takiego, czyli po naszemu żniwiarz. Też działa na expa, ale wiecie, jak działa żniwiarz, robi taki wybuch dookoła i rani przeciwników, też bardzo fajne. To jest Ghost Cloak, czyli daje nam glowing, czyli jesteśmy podświetleni, z tego co wiem, czy coś takiego. Czekajcie, no i mam Invisibility Resistance, że jakby, no możemy się stać przez chwilę niewidzialni. Tutaj mam Windhorn, czyli chwilę, jeszcze raz to samo, może jakiś błąd się wkradł. Totem of Soul Protection, czyli to kompletnie nie wiem, co to robi, to chyba działa na moby. Nie wiem, co to robi, wybaczcie mi, może to nie działa albo ja nie umiem tego użyć. Soul Healer, czyli jak mamy expa, to nas to po prostu leczy, bo tutaj exp to jest chyba jakby, jak to się nazywa, dusze w Dungeons, Minecraft Dungeons, jak mi się wydaje. Dobra, no to tak, biorę sobie Game Mode'a, Creative, ok, i tak, biorę expa, exp, o Jezu, nie umiem pisać, X, P, tak? Nie, to nie jest to, to jest Enchanted, Enchanted, ok, wezmę sobie stack, może dwa staki i skrzyneczkę jeszcze, chest na te rzeczy. Ok, i teraz tak. Game on Survival. Odłożę niektóre rzeczy i tak, miałem wam pokazać to. Ojejku. To, to, to. Dobra, dam sobie expa. Będę miał trochę tego expa, więc dobrze. Wiecie co, zanim ja go wbiję, to zrobię cięcie po prostu. Okej, ostatnie kuleczki expa wleciały i ja już wam pokazuję, o co tu chodzi. Soul Healer, musiałbym zespawnić moba. Tylko tak, jeszcze wezmę Game Mode Creative na chwilę i wezmę miecz, żeby je pozabijać te moby, które tu są, powiedzmy, wezmę Diamond Sword, nie wiem. Nie wiem, czy to będzie dobre, ale zabiję tego golema, żeby mi tu nie przeszkadzał. I przejdę do prezentacji modów. Modów, mobów. Mobów. Tutaj mam dispersery właśnie z jajkami spawnującymi. Cię psie też muszę zabić. Okej, wszystko zabite. O.
A ty co się tu zespełniłeś? Okej. I tak, Game Mode Survival znowu. I przejdę sobie tutaj, wezmę sobie jakiegoś szkielecika. Armored, to jest armored ten, okej. Uderz mnie jeszcze trochę. Jeszcze, dawaj, dawaj, no. Okej, mogę użyć teraz tego. Robi taki wybuch. Ma dość mały cooldown, więc spoko. Kolejnego bierzemy takiego. O, tu jest akurat zombie. O nie, czekaj, zombie. Tu jest ten beam. Ja tutaj, bo po angielsku chyba beam to jest taki promień. Właśnie coś takiego wygląda. Jak właśnie tak wygląda. Tutaj widzicie, schodzi pasek expa. Jak tego używam. Soul Healer, no to mam, że mnie regeneruje. I jeszcze, co ja chciałem to? A nie, tego nie mogę. Czekajcie, jeszcze Corrupted, to tak samo działa. Tylko że coś tutaj podpala. To jest jakiś ogień inny. Nie wiem, z czego to jest ogień. Czekajcie, wybaczcie. Halo. To coś tu podpala. Coś, jakiś się mob chyba Tu jest mob nowy. Okej. Właśnie, moby się też normalnie respią. Czekajcie, ja sobie wejdę do wody, będzie trochę bezpieczniej. Moby się normalnie tu respią z tej gry. Jezu, jakie on dźwięki daje, jak ghast po prostu. On, Jezu, ale on będzie upierdliwy. Okej, on daje coś takiego jak Weird Fire Charge. I to podpalane niebiesko. No dobra. No to tutaj też widzicie, że moby się respią normalnie. Zostawię wszystkie itemy tutaj sobie w skrzynce. Może mieczyk sobie wezmę. No i przejdę do prezentacji mobów. No dobrze, pierwszym mobem w tej modyfikacji jest Armored Zombie. Wygląda on w ten sposób. Fajny jest nawet. Trochę jest silniejszy niż normalny zombie przez to, że ma żelazny miecz i zbrojkę. Następnym jest Jungle Zombie. Czy tam, tak, Jungle Zombie, który... Czekajcie, ja sobie trochę ściszę to. Music and Sound, dam na 20. Jest Jungle Zombie, który po prostu po jakby dotknięciu nas, na mnie, daje po prostu poison, co się będę tam rozwodził. Tutaj, jak widzicie, jest ten Frost czy Frozen Zombie, który strzela śnieżkami i daje zamrożenie. Kolejnym mobem jest Armored Skeleton, czyli szkielet też w zbrojce. Tutaj są takie warianty, bo to są te moby, które właśnie też mają te różne warianty. Tu jest Jungle Szkielet. O, tu jest, jak to jest? Skeleton Vanguard. To jest gościu z tarczą po prostu i z tą włócznią. Następnym mobem jest chyba tutaj ten mob, to jest Necromancer, czyli przywoływacz, który był w pustynnej świątyni. Następnym jest Pillager w zbrojce. To jest Armored Pillager, który ma kuszę i taką zbroję fajną. Kolejny jest, jak to jest? Royal Guard. Aha, Royal Guard, czyli to jest taki królewski strażnik, powiedzmy. Też ma taką jakby, nie wiem, to ja bym to nazwał maczuga, ale pewnie to ma inną swoją nazwę i też tarczę ma. Kolejnym jest, tu już był ten, tu jest Iluzjoner. Po prostu chyba Iluzjoner, nawet nie wiem, czy to nie jest Iluzjoner jakby ten sam co z Minecrafta zwykłego, bo nie ma zmienionej tekstury, tylko ma po prostu jajko spawnujące. Normalnie w Minecrafcie można zespawnować iluzjonera, ja wam pokażę. Summon Minecraft Iluzjoner. I widzicie, jest taki sam. To jest ten z Minecrafta, to jest ten z Minecraft Dungeons. Tylko że tamten, gdziekolwiek o ten z Minecrafta nie ma jajka spawnującego swojego. Więc no niestety szkoda. Kolejnym jest szef kuchni, Vindicator Chef. Dobra, ja wiecie co? Ja dam kill małpa E, bo będzie trochę ciszej po prostu. Dobra, tu był Vindicator, znaczy ten, a nie, to jest Mountaineer jakiś, Vindicator, ok. Następnym jest taki Mountaineer, jakby, nie wiem, taki podróżnik z gór. Właśnie z tego dodatku, więc to jest taki spoiler dla was. No, następne też będą z tego dodatku nowego, którego jeszcze nie przeszedłem, więc uwaga, spoilery będą. Okej, następnym jest kolejny taki Armored Mountaineer, powiedzmy. <laughs> Nie wiem, jak to nazywać. No Mountaineer, no piszę Mountaineer. Mountain. No, tu jest zamrożony creeper, który po wybuchu daje nam efekt zmrożenia. Kolejny to właśnie ten duszek, którego już widzieliście. On po prostu wydaje dźwięki jak ghast, co szkoda, mogli dać własne te dźwięki z Minecraft Dungeons, chociaż nie wiem, czy on w ogóle miał jakieś dźwięki. No i on po prostu tworzy te ognie takie i to tak mniej więcej działa. Następnym jest Conjucted, nie wiem, jak to przeczytać, sorki, Slimik, ten taki z tego kociołka, z tych bagien. To jest taki jeden z mobów, który spawnuje ten kociołek. No tak to wygląda. Kolejny to jest, czekajcie. No muszę go wypchać, a nie, nie mogę. O, to jest Redstone Cube z walki z Redstone Mon coś tam, ten Golemem, ale z czerwonego kamienia, tym większym. Te kostki właśnie się spawnują. Zaraz wam pokażę, że będę z każdym walczył, ile on zadaje zdrowia. Tu jest Redstone Golem. Bardzo najlepszy moim zdaniem mob, jakiego tutaj można mieć. Go dam trochę na większej przestrzeni. Wygląda on w ten sposób, jest po prostu przegenialny ten model, bardzo mi się podoba. To jest ten mniejszy golem, niestety właśnie tego większego nie ma w tej modyfikacji jeszcze. Myślę, że w jakichś nowych update'ach może wyjść, ale ten jest po prostu przegenialny. Tak mi się podoba ten model i ta tekstura, że... No. Dobra, przejdźmy dalej. Tutaj był... To jest ten taki, co takie gululu robi i powiedzmy spawnuje te takie strzelające wajny, czyli po polsku to jest pnącza. O, jejku, nie umiem po prostu mówić po polsku. No i on tak w taki sposób wygląda. Nie ma jakichś specjalnych dźwięków, nie wydaje chyba sam z siebie. Ci windykatorzy cały czas chrumkają tam. Następnym jest właśnie ten taki ala golem. Ja to tak go nazywam, że to jest taki golem. Ten taki też właśnie z Jungle Awaken. Niestety nie wiem, dlaczego tekstura tego kwiatka, bo on to powinien mieć zamknięte, to ma tak rozłożone. Może on jeszcze nie jest po prostu dokończony, albo mi się coś nie chce tu załadować. Ale w ten sposób wygląda. Ale nie można go wtopić. Tak wygląda właśnie. Kolejnym jest ten kwiat, który strzela w nas po prostu zatrutymi takimi ala strzałami. Tu jest pnącze, które wiem, że spawnuje kolejne takie swoje kopie, powiedzmy. Czyli, że jak on mnie zaatakuje, czy ja go zaatakuję, to wyrosną tu kolejne jeszcze. Dobra, następnym, ostatnim już mobem w tej modyfikacji jest mini golem, ale ja go wezmę, small golem, tak? Ja go wezmę gdzieś indziej, bo tutaj już się za duży chaos zrobił, albo wiecie co, zabiję jeszcze raz te wszystkie NTD. Okej, i ostatnim mobem jest taki właśnie golem. To też jest golem z tego nowego dodatku. Wygląda fajnie, jest cały ze złota prawie, tu ma takie dziwne jakby haki. Czemu się obracasz do mnie cały czas? Weź, bo ja chcę twoje plecy pokazać. No i on właśnie w ten sposób wygląda. Bardzo fajny, nie wiem, tu ma takie wiatraczki, niestety nie wiem ogólnie jeszcze fabułę tego dodatku, więc wybaczcie, że nie jestem w temacie, ale w ten sposób wygląda. No dobra, pewnie zastanawialiście się jeszcze, czemu tutaj jest taka wielka dziura. I otóż wam mówię, dlaczego jest tutaj taka wielka dziura, ponieważ itemy te z Minecraft Dungeons normalnie respią się w skrzynkach, czyli Czyli po prostu tu jest akurat skarb. Wygenerowało mi się coś takiego naprawdę, takie odkryte powiedzmy. Tutaj jedynie było w czymś takim zakryte, o, coś takiego było. Więc ja to rozkopałem, patrzę, o, skrzynka, nawet nie musiałem szukać mapy skarbów i normalnie w tej skrzynce są itemy z tego otóż moda, z tych dwóch modów w sumie, bo jeden dodaje nam moby, a drugie nam dodaje tutaj armor i inne rzeczy. Jeszcze pokażę wam kilka takich, jak to się nazywa? Weapons, czyli broni. Przepraszam was bardzo, że się tak plątam, ale jest strasznie późno, jak to nagrywam. Kilof jakiś, tutaj jakiś coś takiego. Co to jest, trójząb? Nie. Jeszcze coś takiego. I powiedzmy pokażę to na tym potworze. Game Mode Survival. Pokażę wam też, jak on mocno bije. No właśnie, no na dwa strzały mnie ma. No, wiecie co? To jednak nie jest Game Mode Creative, ok. To daje zamrożenie. Ten Frozen Skate. Gravity, czyli że jak uderzam, normalnie jakby było więcej mobów, powiedzmy zespawnuję tu jeszcze, co tu jest? A, tu jest szef kuchni. Zespawnuję ich kilka i jak uderzę, to oni się teleportują, powiedzmy, oni się mają teleportować w jedno miejsce. Tylko że to działa tak, że oni się przesuwają po prostu. Jakby to pokazać. No dobra, tutaj w to miejsce. Że powiedzmy ich przyciąga w to jedno miejsce. Coś takiego. Dropy możecie sobie sprawdzić sami, bo ja już nie będę po prostu tego wszystkiego pokazywał. Jest masę tych artefaktów, masę zbrojek, masę łuków i kusz, nowe bronie, nowe moby. Niestety dungeonów nie ma, z tego co wiem. Na dungeon jest inny mod, ale u mnie jakoś on nie chce działać. Jak sobie poszukacie, to na pewno znajdziecie właśnie moda też na dungeony. No i to byłoby na tyle z tego przeglądu. Przepraszam was, że takie trochę chaotyczne to było, ale chciałem wam po prostu pokazać, że coś takiego jest. Możecie sobie pobrać, na spokojnie w to zagrać, dodać do waszego Minecrafta i ja już się z wami będę żegnał. Wesołych świąt wam życzę i do zobaczenia.